Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w grze House Flipper. I dzisiaj będziemy sobie grać luźno po prostu w tą grę i rozwiązywać jakieś poszczególne zlecenia. Jak widzicie, tak wygląda aktualnie moja działka, moja chałupka podstawowa. Już tu trochę jest zrobione, bo posprzątałem śmieci, które tu były, pousuwałem kuchnię całą, łóżko dodałem, inne tutaj pozmieniałem. Łazienka jest w opłakanym stanie, ale to na razie to się później tym zajmiemy. My sobie zrobimy jakieś <clears throat> zlecenie. My sobie pocztę. Mamy tak, prośba o uprzątnięcie, nie, o uprzątnięcie domu. Okej. Tutaj ktoś chce posprzątanie. Jakiś kicz house. Nie w domu. Dobra, no to może być to, na przykład kicz house. Zaakceptujmy sobie zlecenie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Oczywiście proszę Was o zostawienie subskrypcji na moim kanale, zostawienie łapki do góry oraz dzwoneczka oraz zostawienie komentarza, w którym chcielibyście, no, w którym możecie się podzielić swoją opinią na temat danej gry, bądź wyrazić jakiś chęć na obejrzenie jakiejś gry po prostu. Dobra, jak wygląda nasz dom? Jest on dość spory i ładny. I pojawiły się pierwsze zlecenia. Co mamy tu zrobić? Mamy sprzedać przedmioty. To weźmy sobie od razu do sprzedaży. To już mamy. Myślę, że mamy po prostu posprzedawać wszystko stąd. Tu i tu mamy. Zmodyfikuj układ pomieszczeń, czyli musimy wziąć się za młot i wyburzyć, czyli to wszystko. Ok, tylko że musimy się wziąć za sprzedanie tych drzwi. Dobra. I młotek, i wyburzamy. Tu musimy po prostu powyburzać wszystko. Całą tą ścianę.
Trzeba powyburzać to wszystko ładnie. Możecie oczywiście w komentarzu dać znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej odcinków z tej gry. Jeśli tak, to możecie pokazać. Ja wam pokażę jeszcze na koniec, jakie tutaj dokładnie zlecenia były. Możecie po prostu wybrać w komentarzu następne zlecenie, które zrobimy. Nowy punkt umiejętności, więc możemy sobie ulepszyć. Myślę, że weźmy ten wielki młot. Okej. Tak. Co my tu dalej musimy? Coś jest do posprzątania, widzę tutaj gdzieś. F. Tutaj. A, bo trzeba umyć okno. Tu jest chyba do mycia. To o to chodzi. Tak. Dobra, i mamy posprzedawać wszystko. To, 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 to i to. Dobra. Musimy pomalować tutaj całość. A tu też tak. Mandarynkowa, pomarańcz i biały. Więc trzeba pomyśleć, jakby to... Ja bym ogólnie na biało zrobił tu ścianę i tu ścianę, a resztę w tej pomarańczy bym tak zrobił. Dobra, to kupmy na razie sklep. Biały, średni kupmy. I mandarynkowy na razie też średni. Dobra, a teraz weźmy. Najpierw zróbmy.
Trzeba dokładnie tutaj pomalować. Trzeba się tu skupić dość, żeby nie pominąć nic. Nie wiem jeszcze, jak te pomieszczenia dokładnie podzielić. Wiem, że na pewno chcę, aby te dwie ściany były białe na pewno. Na razie to zostawię. Teraz tu spróbuję tą pomarańczą pomalować. Na razie tą białą. Albo może ten pomarańczowy przeciągnę jeszcze tutaj, tutaj i tutaj, a tu będzie jeszcze biały kawałek. Tak chyba zrobimy. Myślę, że to powinno ładnie wyglądać. A zaraz zresztą zobaczymy. Teraz tu lecimy dalej biały.
Myślałem, że to mogę sprzedać, ale chyba jednak wezmę to tu na ścianę gdzieś czy coś, bo nie wiem. Dobra. Czy to będzie ładnie wyglądać? Tu biało, tu pomarańczowo. Ja myślę, że tak, więc to też już sprzedam. Tylko kupimy jeszcze jedną białą farbę. Myślę, że wystarczy tylko ta mała. <clears throat> Malowanie. Już tu mały kawałek został, więc myślę, że powinno wystarczyć. Tak jak myślałem, wystarczy. Ja myślę, że to ładnie wygląda. Taki pomarańczowy. To już możemy sprzedać. I teraz musimy tak kupić wyspę kuchenną ze zlewem. I teraz tak, ja bym wybrał blat biały, kolor szary i zlew ciemny. Tak bym zrobił. Chociaż nie. Śnieżny, czarny, pomarańczowy marmur, skalany buk. Drewno. Nie, ten śnieżny będzie ładny. Teraz jasno szary i ciemny szary. Połyskliwy szary, nie, szary. O, myślę, że będzie ładnie wyglądać. Teraz chcemy. Ok, jak ja mam to postawić? Bo to ma stać jakoś tak. To jakoś nie stać. Wyspa kuchenna tutaj może. Nie jest ten blat umiejscowiony, nie podoba mi się. No dobra, no ale to weźmy na razie, ustawmy to tu.
Wyspa kuchenna z płytą grzewczą. Grunt ten, metal czarny. Zróbmy w ogóle to. Też przenieśmy. Albo jeszcze inaczej. Kuchenkę tu. Może być nawet i tu. To zróbmy na razie. Jest przejście. Krzesło barowe. Rama metalowa. Jasny czarny. To będzie ładnie. Dwa krzesła. Lodówka. Ja bym w ogóle kupił całą czarną. To jest w ogóle źle postawione. To powinno być w tą stronę. <clears throat> Myślę, że to ładnie wygląda. Tak, next. Dobra, teraz tak. Sofę to chyba tu będziemy musieli postawić. To teraz tak, ja bym ją szarą kupił z czarnymi nóżkami. Teraz jeszcze zobaczmy, w którą stronę się otwierają. I drakena jeszcze trzeba kupić. W białej doniczce uważam. Każdy sobie może to poprawić, jak już coś. Ale ja uważam osobiście, że fajnie to wygląda. Tu mamy piwnicę. Czy my tu mamy coś do roboty? Nie mamy. Idziemy. Jeszcze <coughs> światła działają. To też. Teraz tu w łazience nic nie ma. Tu mamy do zrobienia. Tutaj nic już. Dobra, to idziemy tutaj. Teraz powinniśmy tak posprzedawać. Krzesło. Dywan, sofa. Psy. I witrynka. Szafę chyba zostawić. Muszę zniszczyć tą ścianę tutaj. <clears throat> To już niszczymy.
Niszczymy ścianę. Możecie dać znać, jak ktoś gra w tą grę, możecie dać znać, która z czynności tutaj w tej grze jest waszą ulubioną. Wyniszczone. To teraz sprzedajemy dalej. Fotel, łóżko, dywan, obraz i stoliczek. Stawmy to gdzieś tutaj. Dobra. Pomaluj kolorami wypłowiała cytryna. Dobra, to weźmy sobie dużą. I bierzemy się za malowanie. Trochę to potrwa. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie za długi. Ale myślę, że tak na odcinek będziemy sobie robić właśnie jedno takie zlecenie. Jak kogoś tutaj zanudza dana praca, to możecie sobie na ludzie skipnąć. Nie każdego może wszystko interesować. Już może wam jeszcze pokażę, jakie ja mam ulepszenia do każdego narzędzia. Już wam pokazuję. I ulepszenia. No więc tak, szczotkę mam tak, malowanie mam tak, złotą rączkę mam tak, demolkę mam tak, budowanie mam tak i negocjacje mam tak.
Dobra. Jeśli chodzi o moje umiejętności. Mam nadzieję, że już tu szybko będzie schodzić. Ja uważam ogólnie, że ta gra to jest trochę takie Simsy, tylko że typowo właśnie remonty domów i układanie, i to tak z pierwszej osoby, nie tak jak w Simsach jest to z trzeciej. Można sobie właśnie zaaranżować pokój w jakiś sposób po swojemu. Uważam, że to jest spoko. Zachód. Zobaczymy te ściany chyba. No ogólnie ten kuchnia i salon, ja bym trochę ją inaczej zrobił, ale ogólnie osobiście mi się podoba. Możemy sobie ulepszyć malowanie czterech ścian w tym samym czasie, mniejsze zużycie farby. Może szybsze zużycie. Ja jednak wolę szybciej malować, żeby za długo nie schodziło. Dobra, mamy pomalowane. Teraz weźmy i sprzedajmy sobie to. To sobie możemy przestawić. Ok. Teraz tak, podwójne łóżko mamy kupić. Ciemne drewno ja bym dał. Białe.
Ciemne drewno, proszę. Ciemne drewno. Właściwie ta biała jest fajna. Poduszki kremowe albo czarne, nie białe. Czarny przód. Ale to fajnie wygląda. Wtedy ta narzuta, na przykład białe, spoko, to uważam. Tutaj to na razie postawmy. Regał kol, ciemne drewno. Stolik nocny Anna prawostronny i lewostronny. Nie. To był prawostronny czy lewostronny? Dobra, ale tak bym to zrobił. <clears throat> Teraz bym to przysunął. Tutaj i teraz tu drugi, czarne drewno, ciemna podstawa. Ja bym odsunął o jedno. Tak, dobra. Teraz jeszcze narożne biurko. Ciemne drewno. Nie jest to samo. Czarne drewno potrzebne. To będzie to. To będzie. I krzesło biurowe. Drewno.
No. Mamy ukończone zlecenie. Tak wygląda pokój, który zrobiliśmy. Tu kuchnia. Zakończamy zlecenie. 56 tysięcy. Zakończyliśmy. I myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, że on już trochę będzie trwał. Z tego co mi wiadomo, to teraz mamy jakąś 29 minutę. Już Wam jedyne co pokażę, to jakie mamy następne możliwe zlecenia. I później w komentarzu możecie wybrać sobie, gdzie mamy tutaj. O, bo te to są jakieś demo, to one nie będą nic ciekawego. Bardziej patrzcie na te szare. O, tu macie wszystkie szare. Na to też raczej nie. Chyba że chcecie bardzo. Chociaż nie, bunkry możecie. Bunkry tak. To tutaj macie prośba o uprzątnięcie, jest wszystko. I możecie pisać po prostu po nazwiskach albo po tytułach. I tutaj macie wszystko. Jeszcze raz pokażę. No i co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiajcie subskrypcję, łapki do góry, dzwoneczek, piszcie komentarze. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.